Mateusz Wacławski, strzelec jedynej bramki dla Podlesianki w dniu dzisiejszym. Mateusz jedynej, podkreślę raz jeszcze, bo to jest nieprawdopodobne.
Tak, jest to nieprawdopodobne, zważając na to, ile mieliśmy dzisiaj sytuacji. Byliśmy do bólu tym razem nieskuteczni i no, cieszę się, że udało mi się chociaż tą jedyną bramkę strzelić, ale chyba wszyscy czujemy, że to było dzisiaj za mało.
No jest ogromny niedosyt, który pewnie będzie odbijał się do końca tego tygodnia, bo sytuacji było tyle, że tutaj mogło być nawet dwucyfrówka.
Tak, tyle sytuacji to nie mieliśmy, mam wrażenie, przez cały zeszły sezon. No musimy po prostu w takich sytuacjach zachowywać zimną krew, zachowywać się lepiej, podejmować lepsze decyzje, albo przynajmniej przysłowiowo wepchać piłkę do siatki i przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. No dzisiaj nam się niestety tego nie udało, chociaż mieliśmy ku temu, tak jak mówisz, multum sytuacji.
Jeżeli chodzi o pozytywy, można się jakiś doszukać po dzisiejszym meczu?
No myślę, że tak, bo trzeba też oddać, że Raków to jest, jed-, to jest jedna z najlepszych akademii w Polsce, no a dzisiaj wyglądali przy nas jak drużyna o dwie półki niższa, no ale też trzeba im oddać, że to, co mieli, wykorzystali w porównaniu do nas i mogło się to różnie zakończyć. Ostatecznie kończy się remisem. No czujemy ogromny niedosyt, zżera nas to od środka, ale musimy pracować dalej. W tym tygodniu podejrzewam, będziemy pracować nad skutecznością i zrobić wszystko, by za tydzień była ona lepsza i żebyśmy wywieźli trzy punkty.
No i też e, może też na was podziałać motywująco taka sportowa złość, która no mamy nadzieję zostanie pokazana w sobotę.
Na pewno zostanie pokazana i mam nadzieję, że ona doda nam kopa i pomoże nam zdobyć trzy punkty.